Dzień dobry, moi drodzy, proszę bardzo. Dzisiaj chciałam się Wam pochwalić moimi zbiorami babki lancetowatej. Żeby nie było, ona już jest sucha, tak? Wysuszona i taka trafi do moich zbiorów. A babka jest cudowną rośliną, jest o niej film na kanale, sobie zerknijcie, ale ma działanie naprawdę bardzo szerokie, przeciwzapalne, przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, dlatego że między innymi aukubina i garbniki właśnie tak działają przeciw drobnoustrojom. Ma działanie powlekające, ponieważ ma śluzy, więc w tym pierwszym etapie infekcji będzie świetna, ale ma też działanie wykrztuśne, więc później w drugim etapie, kiedy mamy za dużo tego śluzu i musimy go z dróg naszych oddechowych wydalić, też babka będzie świetna. Oczywiście nie muszę mówić, że cudownie wpływa na gojenie się wszelkiego rodzaju ran. No, fantastyczny, fantastyczny składnik fitoterapeutyczny. Zachęcam Was do zbierania babki lancetowatej, ale nie tylko, bo babka pospolita też ma takie piękne działanie. No, a tak wygląda u mnie ususzona. Pozdrawiam, pa!